Powiedział, a, dzień dobry. Co słychać? Jak się czujecie? Jak wam mija dzień? U mnie wszystko dobrze. Wstałam dosyć wcześnie. Mam od rana różne zajęcia. Dziękuję za udział we wczorajszych rozmowach na naszym serwerze Discorda, Podium. Przepraszam, nie miałam za bardzo natchnienia do rozmawiania, chciałam się po prostu połączyć na chwilę, sprawdzić wzmocnienia naszego serwera, poprosić was o dokupienie kilku wzmocnień. Chciałam sprawdzić, czy działa połączenie wideo na podium. Moje plany na najbliższe dni. Występy w internecie. Dzisiaj nie robię żadnej głosówki ani podium na naszym serwerze Discorda. Przepraszam. Nie czuję się najlepiej, nie mam natchnienia do rozmów, rozmowy na kanałach głosowych naszego serwera Discorda Gang Eli Gawin. Fanklub Eli Gawin. Nie zarabiam nic na tych głosówkach i nie mam z nich żadnych korzyści. Odczuwam natomiast duży stres i jest mi przykro, gdy anonimowe osoby mi dokuczają. Internetowi hejtercy robią podia na innych serwerach Discorda, w dniu i godzinach, gdy zawsze dla was występowałam, środy godzina dwadzieścia jeden trzydzieści. Trochę to przykre. Dlatego muszę zrezygnować ze środowych podiów. Zapraszam jutro na live'a na TikToku z panią Izabelą Kisio-Skorupą. Moje konto na TikToku to w kropka tiktok kropka com ukośnik małpka elagawinli w kropka toktok kropka com ukośnik małpka elagawiny outubestar. Nie wiem, czy uda się przeprowadzić tego live'a. Ale bądźmy dobrej myśli. W piątek zapraszam na mój walentynkowy live na platformie kick kropka kick kropka com ukośnik elagawinknaga w godzinach od dwudziestej pierwszej trzydzieści do pierwszej. W niedzielę chyba nie zrobię żadnego live'a, ale jeszcze zobaczymy. Odezwę się do was wieczorem, gdy wrócę do domu, na razie jestem poza domem. Tymczasem życzę wszystkim miłego dnia i wieczoru.